Witajcie kochani, z tej strony Niula ze Szczecina. Witam Was kochani w następnym odcinku naszego pełnego portfela. Dzisiaj mamy kochani trzy zdrapeczki z numerem 3, 6 i 20. Po ostatnim odcinku naprawdę fajnie, fajnie te portfele nam dały. Teraz jestem bardzo ciekawa, co to jeszcze będzie. No dobrze, kochani, trzymajcie kciuki. Drapiemy portfel z numerem 3. No i co? No i patrzymy, czy coś wygramy. Bardzo jestem ciekawa. No już wynik jest fajny. Może być tylko lepiej albo i gorzej. Tak myślę, żeby sobie jeszcze tutaj przybliżyć, żeby było wszystko fajnie widać. Dobra, musiałam okno przymknąć, bo te samochody tu tutaj tak jeżdżą. Dobra, kochani, mamy co? 31, 28. Bardzo się cieszę, że przychodzicie na te premierki, bo sobie możemy troszkę popisać. Dobra, 31, 28, 25 i 22. Szukamy też korony. Mamy 27. Zaczęliśmy od oboczka. 23. Też oboczek. 18. No myślę, że gdzieś ta korona tutaj się nam czai. 3, 13, dwójeczka, 6, 1, 21 obok, 20, no oddalamy się, 10, 32, też mamy oboczek, 12, 14, 19, 7, 8, 11, dziewiąteczka i czwóreczka. Także tutaj nic nie mamy. Dobrze, teraz zobaczymy sobie karty. Moneta i diament. Moneta i konieczynka. Dalej walizka i moneta. Kolejny konieczynka i klucz. Dalej walizka, sztabka.
Klucz, walizka, klucz i pierścionek. Dalej ósma karta, para, sztabka i diament. No i tutaj nic nie ma. Trzy takie same symbole, kwoty. Mamy 200, 150, mamy 50 tysięcy, 150 po raz drugi. Na razie największa wygrana to była 100 zł, 5 tysięcy, 500 zł, 200 po raz drugi. No tutaj mamy 2 miliony, 30 zł. Tutaj mamy 50 tysięcy po raz drugi. 100 złotych mieliśmy, nie mieliśmy po raz pierwszy i 5 tysięcy. Także tu mamy pustaczka, jest G, a tu jest, o, tu jest G i M. No niestety trójeczka jest pusta. Zobaczymy teraz szóstkę. Czy szósteczka też będzie pusta, czy coś da? I patrzymy. 4, 7, 25 i 34. I co mamy? Mamy 5. A już myślałam, a to jest czwóreczka, dziewiąteczka, 19, trójeczka też obok, 23, 13, 11, 26, szósteczka, jedynka, 20, 14, 15, 17, 18, 33 obok, 32, 16, 28 i 12. Nie zdziwię się, jak będzie odcinek zerowy.
Tu mamy klucz i moneta, konieczynka i diament, banknot, pierścionek, moneta, konieczynka, nie, to banknot. Dobra, sztabka i pierścionek, kluczyk i konieczynka. Tu mamy moneta i sztabka, a tutaj mamy sztabkę i banknot. Ok. Trzy takie same kwoty, 60, 50 tysięcy, 30 złotych, stóweczka, 5 tysięcy, 500, stóweczka po raz drugi, 5 tysięcy po raz drugi, no 2 miliony, 60, 30 i 2 miliony. Fajnie wyglądają te 2 miliony, no ale brakuje trzeciego. Także zdrapeczka jest też pusta. Tu mamy G i K, G, K. Trudno. Musimy się spodziewać tego, że będzie trochę odcinków pustych, no bo już na początku ładnie dało. No ale wiecie, to są tylko zdrapki. Dalej, dalej, dalej. Zdrapka z numerem 20, 29, 6, 16 i 21. Może szczęśliwe. Co mamy? 15, 27, 19, 25, piąteczka obok, 14, 33, 24, 23, 10, 17, 20 obok, 4, 11, 1, 31, 12, 32. Dwójeczka, no korony nie widać. I 13. Dobra, karty. Sztabka i pierścionek. Sztabka, klucz. Walizka, klucz. Walizka, konieczynka. Sztabka, walizka. Tu mamy konieczynkę i sztabkę. Konieczynka i diament. Konieczynka i klucz. No, także tak jak myślałam, tutaj to już chyba tylko formalność. No, 500, 500, nie zdziwiłabym się. 150, 200, stówka, stówka, 60, 150 po raz drugi, 30, tu mamy 50 tysięcy, tu mamy 50 tysięcy i 200 po raz drugi. No tak, kochani, także mamy odcinek niestety dzisiaj na minusie. 3 dychy CE, ale i tak miło, że wpadliście i jesteście tutaj ze mną i oglądacie te zmagania z pełnym portfelem. Ja, kochani, się z Wami żegnam. Dziękuję Wam za obecność, za to, że jesteście i widzimy się w następnym odcinku. Buziaczki, pa!